Spędź dzień z pełnoetatowym korepetytorem matematyki. Godzina 9, golimy głowę, a żeby uczniowie się nie bali, jakiś żel, żeby się świeciła jak psu jajca. A propos psa, no to później szybki spacer z psem. W ogóle zobaczcie, jak Mania tańczy breakdance. Ostatnio zapisałem ją na zajęcia. Później wiadomo, nowy rok, nowi my, także szybki trening z ukochaną. Kanapeczki na śniadanie, herbatka, no i ciach do roboty. Pierwsze zajęcia z Kubą, poziom podstawowy. Kuba, wielki fan Minecrafta, a z racji, że ja w Minecrafta też sporo grałem, no to jest o czym gadać. Kolejne zajęcia, tutaj stwierdziłem, że przeniosę się już na bieżnię. Kolejny Kuba, przygotowanie do egzaminu ósmoklasisty. Kolejna Laura, również E8. Tutaj przeszedłem już 4 km podczas jednych zajęć, więc myślę, że półmaraton w trakcie dnia pracy jest możliwy. Następnie Maciek, matura rozszerzona, no i tutaj ciach równe 5 kilometrów. Z Maćkiem robiliśmy równania i nierówności z szeregiem nieskończonym. Kolejny Maciek, ale tym razem przygotowania do egzaminu ósmoklasisty. Po prostu przerabialiśmy sobie najnowszy arkusz z racji zbliżających się próbnych egzaminów. No i na koniec dnia Mateusz, matura rozszerzona, planimetria, a dokładniej twierdzenie sinusów i kosinusów. No i wiadomo, wieczorem kolacyjka, książeczka i spać. Do jutra.